Dla kogo Jack Russell Terrier? Po pierwsze dla osób, które chcą psa niedużych rozmiarów, 25-30 cm i 5-6 kg. Ale też dla kogoś, kto poszukuje psa, który nie będzie psem jakimś bardzo delikatnym psem, maskotką, psem, o którego trzeba będzie jakoś wyjątkowo dbać. Ponieważ Jack Russell Terrier to psy będące prawdziwymi twardzielami. To nie są psy jakieś bardzo delikatne psy, które będziemy musieli wszędzie nosić. Nic z tego, to jest prawdziwy twardziel i pomimo swoich rozmiarów on sobie doskonale daje radę w życiu i nie potrzebuje jakiejś żadnej nadmiernej opieki. A traktowanie go jako takiej maskotki, przytulanki po prostu będzie dla niego czymś niezbyt fajnym. Kolejną sprawą jest to, że to jest pies dla kogoś, kto potrzebuje psa przyjacielskiego, pozbawionego agresji, bardzo miłego, pozytywnie nastawionego do świata, chociaż z pewnymi wyjątkami, ale o tym później. Dla kogoś, kto wie, że Jack Russell Terrier to pies o bardzo silnym charakterze. Pies, który bywa bardzo niezależny, mający sporo swojego zdania i pomimo tych swoich rozmiarów jest to pies, który naprawdę potrafi postawić na swoim. Do tego jest to pies, którego wychowanie wcale nie jest aż tak proste. I niech nie zmyli nas jego wygląd, jego zachowanie. On ma bardzo dużo rozumu i lubi ten rozum wykorzystywać po prostu, żebyśmy to właśnie my robili to, czego on chce. Więc kiedy chcemy się zdecydować i wybrać Jack Russell Terriera jako pierwszego naszego psa, nie mamy doświadczenia z psami, to jednak musimy pamiętać, że dosyć sporo czasu musimy poświęcić na jego wychowanie. Tylko że nie ma tu czego demonizować. To wychowanie nie odbiega jakoś bardzo od wychowania innych psów i naprawdę nie ma co obrzydzać sobie tego psa ze względu na to, że jest troszkę uparty, czy też dlatego, że to wychowanie jednak jest potrzebne. Wychowanie jest zawsze potrzebne w przypadku każdego psa. Dla kogoś, kto potrzebuje psa z dużą potrzebą ruchu, a raczej można powiedzieć, potrzebuje psa aktywnego z dużym temperamentem i jest w stanie mu zapewnić tą dużą potrzebę ruchu. Ponieważ te psy uwielbiają ruch, bardzo go potrzebują i niech nie zmyli nas po raz kolejny jego wielkość, ta potrzeba ruchu jest całkiem spora. Musimy bardzo mocno o tym pamiętać, żeby zapewnić mu tą potrzebę ruchu, to jest coś dla niego bardzo ważnego i tutaj warto połączyć to na przykład z psimi sportami. Ponieważ Jack Russell Terrier jest psem, Dla kogoś, kto lubi psie sporty, ponieważ ten pies naprawdę potrafi być świetnym psim sportowcem. I znowu ten rozmiar tutaj nie ma znaczenia. Dla kogoś, kto chce psa, który całkiem dobrze znosi samotność, oczywiście nie jakąś bardzo długotrwałą, gdy go oczywiście tego nauczymy. Oczywiście, jeszcze raz oczywiście powtórzę, nie może zostawać na jakieś bardzo długie okresy czasu samotnie, ale jednak to znoszenie samotności w przypadku tych psów nie jest jakieś bardzo trudne. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że ten pies nie zawsze dobrze dogaduje się z kotami i z innymi mniejszymi zwierzętami od niego. To jest jednak pies o bardzo mocnym, silnym instynkcie myśliwskim. To jest prawdziwy łowca i niestety nie zawsze w sposób fajny dogada się z kotami i mniejszymi zwierzętami. Po prostu traktować je może jako ofiary, czy też jako coś, co mu przeszkadza. Czyli dla kogoś, kto o tym wie i albo nie ma tych zwierząt u siebie w domu, albo też będzie w stanie zapewnić mu odpowiednią socjalizację i odpowiednio go wychowie, żeby po prostu to nie sprawiało problemów, żeby to współżycie z innymi zwierzętami nie było problemem. Dla kogoś, kto pamięta, że kiedy Jack Russell Terrierowi nie zapewnimy odpowiedniej ilości naszego czasu, nie zapewnimy mu wystarczająco dużo ruchu, ani nie zapewnimy mu wysiłku umysłowego, wtedy mogą pojawiać się problemy. Może być na przykład głośny. W ogóle z tą głośnością trzeba troszkę uważać, ponieważ Jack Russell Terrier niekiedy potrafi być psem dosyć mocno hałaśliwym. Dla kogoś, kto poszukuje psa bardzo inteligentnego i psa, który potrafi być genialnym uczniem. Oczywiście musimy go troszkę zmotywować i wtedy efekty w nauce są naprawdę zadziwiające. To, co potrafi się nauczyć ten pies, naprawdę potrafi wiele osób zaskoczyć, że w takim małym ciele jest taki mały geniusz. Dla kogoś, kto potrzebuje psa, który może będzie psem stróżującym, będzie potrafił nas ostrzec, ale jest zbyt miły, zbyt przyjacielsko nastawiony do ludzi, żeby nas obronić. To jednak nie ten typ psów. Dla kogoś, kto wie, że ten pies, o ile dobrze dogaduje się z dziećmi, potrafi się z nimi porozumiewać, oczywiście najlepiej z tymi większymi dziećmi, które będą po prostu wiedziały, jak go traktować, to jednak ten pies ma pewne granice cierpliwości i ta zabawa z dzieckiem W końcu mu się może znudzić. Wtedy oczywiście dziecko musi wiedzieć, żeby pozwolić temu psu w spokoju odejść, żeby nie zrobić problemów. Dla kogoś, kto szuka psa pieszczocha. Ponieważ Jack Russell Terrier uwielbia naszą obecność, uwielbia nasze pieszczoty, to mu nie przeszkadza. Oczywiście jak akurat nie będzie miał na to ochoty, to nam bardzo szybko da o tym znać, ale tak to jest pies, który naprawdę potrafi być genialnym psem, takim blisko nas. Nie bardzo narzucającym się, ale psem, który jednak jest cały czas koło nas. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że te psy mogą mieć bardzo szybko problemy z nadwagą. Niestety, oczywiście to nasza wina, ale te psy uwielbiają jeść i w przypadku zbyt dużej ilości pożywienia, czy też zbyt małej aktywności, dosyć szybko łapią te zbędne kilogramy, a pamiętajmy, że mówimy tu o psie, który waży 5-6 kg i w jego przypadku każdy, i to dosłownie każdy dodatkowy kilogram to jest duży problem. Dla kogoś, kto poszukuje psa, którego pielęgnacja jest prosta. Tutaj nie ma większych problemów, ta pielęgnacja nie tylko ze względu na wielkość jest bardzo prosta i nie powinna sprawiać nam żadnych problemów. Ale jak zawsze musimy o niej pamiętać. Dla kogoś, kto poszukuje psa na bardzo długo, ponieważ Jack Russell Terrier to pies naprawdę długo żyjący, są to psy długowieczne i będą z nami przez bardzo długi czas. Więc można powiedzieć, że to jest pies dla kogoś, kto poszukuje psa rodzinnego, dobrze dogadującego się z wszystkimi domownikami, ale zapewni mu odpowiednią socjalizację, odpowiednie wychowanie, ale też, co ważniejsze, najważniejsze, dużo naszego czasu, dużo naszej uwagi i zapewni mu odpowiednią ilość aktywności fizycznej. No ale można powiedzieć, że to jest taki najprostszy przepis na idealnego psa. Zapewnić mu nasz czas, naszą obecność, naszą uwagę, poświęcić mu po prostu ten czas i wtedy właściwie każdy pies będzie genialnym psem. A Jack Russell Terrier potrafi być tym genialnym psem naprawdę bardzo fajnym. Do tego pamiętajmy, szukamy małego psa, psa, który ma być nie jakąś delikatną maskotką, na którą będzie trzeba cały czas uważać, to Jack Russell Terrier jest naprawdę świetnym wyborem. Są to psy naprawdę potrafiące być świetnymi towarzyszami i psy potrafiące być genialnymi psami dla osób aktywnych, dla osób, które troszkę bardziej się ruszają. Nie przedłużajmy, bo nam się to troszkę przedłużyło. Dziękuję za uwagę, zapraszamy na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.